Na ostatniej prostej czyżby wyłonił nam się potencjalny smartfon roku? POCO F8 Ultra rozbija bank, bo stosunek specyfikacji do ceny, jaką on oferuje, jest naprawdę obłędny, ale czy w praktyce będzie równie tak samo dobrze?
No właśnie, wiele razy już było tak, że smartfon z doskonałą ceną i specyfikacją na papierze w praktyce zawodził czasem pracę na jednym ładowaniu fotograficznie, a inne trupy wypadały potem z szafy. Z F8 Ultra poznałem się lepiej na wyjeździe, a to super warunki, żeby móc powiedzieć, jak on daje sobie realnie radę, gdy jest zmęczony nawigacją w wyższych temperaturach. Tak jak się spodziewałem, tył wykonany z takiej jakby gumy, może nie jest najbardziej premium, może być kontrowersyjnym pomysłem, ale jest niesamowicie praktyczny. Telefon, mimo że duży, leży pewnie w dłoni, nie ślizga się, a nawet działa jako taka mata antypoślizgowa. Zrobiłem mu testy, a w zasadzie próby zarysowania go kluczami, ale struktury nie naruszyłem, rysy nie powstały, no świetne to.
Do tego Poco dało aluminiową wyspę z aparatami, a to jest o tyle ciekawe, bo zazwyczaj jest ona wykonywana z plastiku albo szkła.
Uważam, że to jest jeden z najbardziej dojrzałych i świadomych projektów smartfonowych na rynku. W połączeniu z aluminiową ramą, wodoodpornością, małymi ramkami dookoła ekranu. Pamiętajcie jednak, że wariant czarny nie jest tak samo wykonany jak ta wersja jeansowa. Szkoda, więc kolor wybierajcie świadomie. W wersji niebieskiej nie widzę powodu, żeby zakładać na niego etui, chyba że boicie się o obicie ramki. Wtedy możecie kupić tak zwane bumpery zamiast etui i ja bym chyba poszedł w tę stronę.
Ekran to bardzo ciekawy przykład na to, że można dać coś trochę słabszego, oszczędzając pieniądze, ale jednocześnie być dalej konkurencyjnym względem nawet droższych smartfonów.
Wiem, brzmi to enigmatycznie, ale już tłumaczę. Nie ma tu technologii LTPO, więc nie jest to super energooszczędna jednostka. Widzę po kolorach i ich głębi, że to nie jest panel jak w S25 Ultra czy Vivo X300 Pro albo, nie wiem, iPhone 17 Pro. Jest to inny segment obrazu, ale dalej bardzo dobrze to wygląda i łapie się w mojej opinii do segmentu premium. Przekątna 6,9 cala, no to dużo, ale za to jest rozdzielczość 2K. Z jasnością w tym ekranie jest ciekawie, bo w manualnej regulacji on nie jest super jasny, w sensie wyświetlacz. Jedynie warto korzystać z automatycznego doboru jasności i wtedy na dworze potrafi być serio turbo jasny i czytelny nawet w ostrym słońcu, ale to nie jest też poziom najjaśniejszych smartfonów na rynku. Jest tu coś takiego jak dwurdzeniowa grafika, która poprawia rozdzielczość filmów, ale ja chyba jestem zbyt mało spostrzegawczy, bo no nie za bardzo widzę różnicę.
Mówiłem już o cięciach i kompromisach, które oczywiście wymusza na nas cena, ale na przykład taki skaner linii papilarnych nie jest, znaczy jest ultradźwiękowy, a nie jest optyczny. Optyczny to oczywiście ten słabszy wariant, więc za to pochwała, bo są smartfony flagowe, które dalej serwują skaner optyczny.
Bo to skaner jest perfekcyjnie szybki i dokładny. Jest na średniej wysokości, czyli nie przy dolnej krawędzi ani w 1/3 wysokości smartfona i jest to fajnie umiejscowione. Rozpoznawanie twarzy bazuje tylko na kamerce selfie, ale rozpoznaje nas bardzo szybko, a nawet zdarza mu się nieźle pracować przy słabszym oświetleniu.
W DNA Poco zaszyte jest serwowanie topowych procesorów w nietypowej cenie. Zatem musiał pojawić się tu najnowszy Snapdragon 8 Elite generacji 5. Tu mamy już nie jeden, a dwa mocne rdzenie, które rozpędzają się do aż 4,6 GHz, ale pozostałe 6 to również niezłe stworki, bo legitymują się częstotliwością 3,62 GHz. Do tego 16 GB RAMu i 512 GB na pliki w standardzie UFS 4.1, czyli najszybsza możliwa pamięć. Jeżeli chcecie przyoszczędzić, to jest też wersja 12256. W Antutu wykręcił on 3 750 000 punktów. Bardzo dużo zrobiłem mu test stabilności, bo przy takiej wydajności i takich, a nie innych pleckach odprowadzenie ciepła stoi pod znakiem zapytania. No i nie byłem w stanie dokończyć testu, bo się załączył alarm o przegrzaniu i zatrzymany został test. Nie dowiemy się więc, jak jest ze stabilnością, ale to też nam daje pewną odpowiedź na to pytanie. Podczas benchmarku nagrzał się przede wszystkim na aluminiowych elementach. Dostaliśmy w tym modelu nowy HyperOS 3.0. Dużo wokół niego było obietnic, zmian, dlatego niebawem pojawi się na kanale dedykowany materiał na temat tej aktualizacji i całego systemu. To, co w kontekście F8 Ultra musicie wiedzieć, to fakt, że dostanie on 4 duże aktualizacje i 6 lat wsparcia zabezpieczeń. Nie jest to specjalnie dużo i przy tej wydajności ten sprzęt byłby w stanie i 5 lat wytrzymać, także dobrze, że chociaż zabezpieczenia po tym czasie będą aktualizowane. Wizualnie ten system nie zmienił się mocno, odświeżone zostały ikony, są bardziej płynne animacje. Dostaliśmy taki twór jak Hyper Island, czyli dynamiczną wyspę znaną z jabłka i to jest ważna uwaga, bo Xiaomi nie zrobiło swojej wariacji na jej temat, tylko przykleiło ten system do siebie 1 do 1 łącznie z małym podglądem innych wysp, które są zminimalizowane i wyświetlane w postaci kropki. Możecie połączyć ten telefon z MacBookiem czy iOS-em, ale o tym w osobnym materiale.
Poco F8 Ultra wyróżnia się tym, że ma aż 3 głośniki. Oprócz klasycznego stereo mamy jeszcze subwoofer, który odpowiada za niskie tony oraz całościowo przestrzenność dźwięku.
Smartfony mają ten problem, że nie dowożą niskich tonów i basy są płaskie lub ich w ogóle nie ma. Nie przeskoczymy fizyki i tutaj nie będzie uderzenia jak w, nie wiem, z głośnika JBL-a, które nosicie na imprezę ze sobą, ale słuchać przestrzenność, słuchać wyraźne instrumenty perkusyjne i co często jest pomijane, granie w gry przede wszystkim strzelankowe to zupełnie inny wymiar rozrywki. Telefon gra całym sobą, jest przy tym donośny i uwielbiam go za dźwięk. Jeżeli podejrzewacie, że ten trzeci głośnik to chwyt marketingowy, to tak nie jest. Jedno co, to żeby cieszyć się taką jakością, musicie dźwięk odtwarzyć w cichym pomieszczeniu, bo w hałaśliwym otoczeniu może brzmieć jak każdy inny smartfon. No i za dźwięk odpowiada Bose w tym modelu. Jacka 3,5 mm brak. Komunikacja to oczywiście 5G, NFC, zasięg jest ok, ale testowałem flagowce lepiej sprawujące się, nie wiem, w piwnicach czy windach. Dostaliśmy w końcu w Poco eSIM, długo trzeba było na to czekać, ale udało się. Jest tu fizyczny dual SIM, ale nie ma slotu na kartę SD.
Bateria, mimo że okrojona względem rynku azjatyckiego, to muszę przyznać, że daje tutaj radę.
Chodzi o akumulator o pojemności 6,5 tysiąca mAh, co przekłada się na nawet 10 godzin włączonego ekranu. Przy tej wydajności jest to kosmiczny wynik, wręcz w obrębie marzeń, a moim zdaniem da się i więcej przy luźniejszym podejściu do konsumpcji mediów. Ładowanie do tego jest 100W, więc trochę mniej niż w poprzedniku. Pełne uzupełnienie energii trwa 40 minut, co jest dobrym, bardzo dobrym wynikiem. Do tego jest też 50W ładowanie indukcyjne i uwaga, 22,5W ładowanie zwrotne, więc można sensownie szybko oddać innemu sprzętowi energię.
Fotografia w tym modelu to chyba największa i najciekawsza zagadka POCO F8 Ultra.
Główna matryca to Light Fusion 950A, to ładniejsza nazwa dla sensora od OmniVision o rozdzielczości 50 megapikseli z optyczną stabilizacją obrazu. Jest szeroki kąt o rozdzielczości takiej samej co główny, ale co Poco zrobiło z optyką, to ja nie mam pojęcia. Ma on pole widzenia zaledwie, zaledwie 102 stopnie, gdzie inne szerokie kąty dla porównania, żebyście mieli obraz sytuacji, to między 112 a 120 stopni, a czasami nawet i więcej. Zatem jak przeklikacie się w apce aparatu, to macie wrażenie, jakby niewiele co się zmieniło i taka jest brutalna prawda. Szeroki kąt niby tu jest, a tak naprawdę no go za bardzo nie ma. Niewiele więcej pojawia się w kadrze, więc naprawdę szkoda. Za to jest teleobiektyw peryskopowy o rozdzielczości również 50 megapikseli i oferuje on pięciokrotny zoom optyczny. Zacznę od tego szerokiego kąta. W nocy jest zdesaturowany, ciemny, mało szczegółowy. Wygląda to źle. Co z tego, że ma 50 megapikseli, skoro obrazek finalnie jest słaby i to jest właśnie to, co mówiłem na początku materiału, że specyfikacja to jedno, a realia to drugie. Za dnia jest nieco mniejsze nasycenie, ale szczegółowość wyraźnie jest niższa w stosunku do głównego aparatu i przy tym niewielkim poszerzeniu kadru, no nie widzę sensu z niego korzystać. No i zoom. Zapinajcie pasy, bo ja to przecieram oczy ze zdumienia. Zoom pięciokrotny jest szczegółowy, choć nietypowo bogaty w szczegóły, więc jak chcecie go przyrównać do Huawei'a czy Vivo, to jednak jest to za mało. Ale magia Poco następuje dalej, bo bardzo długo on jest w stanie oferować podobną jakość. Na dziesięciokrotnym przybliżeniu legitymuje się identyczną jakością fot w obrębie kolorów, jak i szczegółowości. I to duża pochwała, bo na razy 10 nie widzę dużo AI-a. Zachowuje lekki naturalny szum, nie sztukuje obrazu zbyt mocno. Żeby było lepiej, zoom razy 30 i razy 60 jest na tyle dobry, że dwa razy sprawdzałem, czy to nie jest kadr przybliżony razy 10. No ta skalna morda na zoomie razy 60 mocno mnie wgniotła w fotel. Porównywałem zoom do iPhone'a 17 Pro, który jest chwalony za poprawę przybliżenia. No i Apple wyraźnie, ale to wyraźnie przegrywa. Nad trybem portretowym i bokiem Poco musi mocno popracować, bo nie jest on topowy, plus zdarzają się wpadki jak to zdjęcie z małpą.
Wygląda to turbo nienaturalnie. W nocy kolory są bardzo kapryśne i mniej przewidywalne, choć w większości można je określić jako mocno nasycone w wysokim kontraście. Zoom razy 5 nawet w trudnych warunkach jest świetny, ale na większy ekwiwalent przybliżenia już średnio można liczyć. Na razy 10 kończycie zabawę, bo potem jest mydło, efekt poruszenia zdjęcia i czar pryska. W porządku optymalizuje światło, ale tylko w trybie nocnym, bo w automacie lubi sobie oczywiste źródła światła przepalić. Żeby to wybrzmiało, to nie jest i tak słaby smartfon fotograficznie w nocy, po prostu dzienne fotki zawiesiły tak wysoko poprzeczkę. Aparat do selfie ma 32 megapiksele. Są to fotki raczej z niższym kontrastem i nasyceniem, balansujące na granicy prześwietleń, szczególnie w trybie portretowym. Wycięcie pierwszego planu jest raczej z tych słabszych. Nie ma tam takich wpadek jak na wcześniejszych obiektywach, ale to też nie jest perfekcyjne wycięcie. Szczegółowość jest za to bardzo ładna. Filmy Poco nagrywa i w 8K. Wideo nie jest zbyt szczegółowe jak na segment, w którym występuje, jednak spodziewałem się nieco więcej, bo i trochę więcej szumów niż oczekiwany poziom pojawia się na nagraniach. Za to jest rewelacyjna stabilizacja, która nawet nie skacze w nocy, a powinna, więc to pokazuje, że sama optyka robi dobrą robotę i wsparcie elektronicznej stabilizacji nie jest agresywne. Zoom dla filmów również dobrze wygląda, razy 5 jest bezstratny i do 10-krotnego przybliżenia jest całkiem nieźle.
Zdaję sobie z tego sprawę, że w ostatnich latach killer flagowców to określenie było mocno nadużywane przez wszystkie marki, które myślały, że jak obniżą cenę 800 względem konkurenta, to nagle będą killerem flagowców, ale nie. Przypomina nam się w tym momencie Poco F1, który był prawdziwym killerem flagowców. I teraz wracamy historią do tamtych wydarzeń z tego względu, że Poco F8 Ultra w tej cenie, którą musimy wydać na ten sprzęt, jest urządzeniem, które naprawdę jest killerem flagowców, bo rezygnujemy z naprawdę niewielu rzeczy, a zyskujemy mnóstwo innych fajnych rozwiązań, które są we flagowcach. I nawet fotograficznie, o co najbardziej się bałem w tym modelu, jest ten smartfon w stanie zagwarantować bardzo dobry poziom, a gdzieniegdzie, jak na przykład w zoomowanych zdjęciach, jest nawet wyżej od niektórych flagowców, co jest naprawdę godne podziwu. Tyle ode mnie, dziękuję Wam za uwagę i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć i do zobaczenia.